Wyprzedzić. Jeszcze mi zajechał drogę pajac. Oj, tak nie róbcie. Oho, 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 karma! Karma wróciła do gościa. Dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w P C D na Polish Car Driving w Robloxa. E, I powiem wam, nastąpiła rzecz, której się spodziewałem, że nastąpi prędzej czy później. Mianowicie dostałem jedenaście <laughs> punktów karnych. I mandat na tysiąc złotych, jak jechałem ciężarówką, no. To miało, miało być je, taki szybki rajd, żeby sobie zarobić pieniążki i się okazał szybkim rajdem do stracenia tak naprawdę prawa jazdy. E, I w ramach kary, w ramach kary, proszę państwa, po straceniu prawa jazdy będziemy musieli zagrać jeden odcinek jakimś słabszym pojazdem i zastanawiam się, którym słabszym pojazdem. E, na pewno mamy ten jeszcze do przetestowania, ale wolałbym sobie nim chyba cały odcinek zrobić wtedy osobno. A, i zastanawiam się, którym słabym samochodem. Ja nie mam jakoś giga dużo słabych, o B M W jest słabe. W teorii to można byłoby B M W jechać. No nie, no nie, no dobra, za mocne jest B M W jednak. Bo, przepraszam, Jezus Maria, jakiś potwór ze mnie wychodzi. E, Renault dziewięć, żeby to nie był maluch, ale żeby to nie było nic mocniejszego. Więc dzisiaj jeździmy Renault dziewięć, żeby wrócić do czasów, kiedy nie mieliśmy prawa jazdy. I faktycznie w tym momencie prawdopodobnie prawa jazdy też nie mam. Muszę wam się przyznać, że w ogóle przez moment e, myślałem, w ogóle tam zacząłem hamować. Zacząłem, jak już przejechałem przez fotoradar, czy jak już byłem na, na widoku fotoradaru z tych stu czterdziestu pięciu, hamowałem do, nie wiem, stu dwudziestu pięciu. No i w praktyce myślałem już, że nie dostanę może mandatu, bo e, jakby zdążyłem przejechać jeszcze kilkadziesiąt metrów i nic się nie stało, ale koniec końców e, dorwała mnie karma i dorwał mnie ten fotoradar, pojawił się e, mandat, więc, więc no jest lipa, więc prawdopodobnie prawa jazdy w tym momencie nie mam, no chyba że istnieje, tak jak powiedziałem, jakiś kurs i po dwóch tygodniach czy po jakimś czasie się usuwają te punkty karne. Raczej nie ma czegoś takiego tutaj, a w sumie szkoda, bo to zawsze kontencik by był na serwer. No i sobie wbijamy, zobaczymy. Oczywiście ja wam przypomnę, że jeżeli jeszcze nie zostawiliście, to zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też suba w drodze do dwudziestu pięciu tysięcy na tym kanale. Ciekawe, co będzie szybciej, dwadzieścia pięć tysięcy na tym kanale, czy yy, ile? Czy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na kanale głównym? Hmm, to mo- możecie challenge podjąć, nie? Takie wyzwanie jak coś. No i wpadnijcie też na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. A dwa dni bez prawa jazdy, a kurcze pieczone. Ja pierdzielę, to jeszcze gorszą karę mamy. Dwa dni bez prawa jazdy, proszę państwa, no masakra. No dobra, no ja będę musiał z tym jakoś żyć.
Będę musiał jeździć jeszcze w tym odcinku za karę Renault dziewięć. I to bez prawa jazdy. Ej, no bez kitu, tyle przegrać, to my sobie pieniążków nawet, nawet nie pozarabiamy na odcinku za dużo w tym momencie. No i możecie śmiało też w komentarz, komentarzach pisać. O, w ogóle renówki. Zlot renówek widzę. Możecie śmiało w komentarzach pisać, jaki kolejny samochód czy pojazd chcielibyście, żebym e, kupił. Dobra, bo gość oczywiście tym B M W zajechał drogę. Jak to zwykle, jakiś wieśniak z B M W tu przyjechał, sośniak. I, i zagrodził całą drogę. A ten co robi? Ty, on ma jakieś blachy inne? Na niemieckich blachach chyba chłop przede mną. Tylko że jak to nie Renuwa, tylko jakieś inne coś. No my lecimy Renault dziewięć, na Smardzewo to kawał drogi, Jezus Maria. Chwilę nam to zajmie. A co oni robią? A, dołączam się do nich. Pyk, pyk. Dobra, przestali chyba. Teraz w prawo kierunkowskaz. I leć... Ej, tu nie było ronda chyba, nie? W tym miejscu. Tu było zwykłe skrzyżowanie. Dobra, bo wypisaliście po części, jakie zmiany były. Na przykład, dobra, to tak, ze zmian na pewno usunięto lód, więc teraz fajnie się jedzie przynajmniej po tych zakrętach jak człowiek. No, chyba że jesteście jakimś Maćkiem piętnaście, który tutaj na środku drogi się po prostu zatrzymuje. I, i ty do mnie pipczysz, yy, fajansiarzu, jak ty żeś na środku drogi stał w poprzek? Ty gnoju. Dobra, tutaj wyprzedzimy sobie tego gostka. Ja nie wiem, czy on zjechał, czy on się zatrzymał, czy co on zrobił. Więc na spokojnie lecimy. Na pełnej, sto trzydzieści trzy na godzinę i nie jest tak źle. To Renault jest naprawdę mocnym samochodem, jak na samochód za sześć tysięcy i jako nasz drugi pojazd do kupienia w tej grze. Faktycznie. No, pozmieniali właśnie to, dodali ten wiatrak, dodali rondo. Właśnie, widziałem, że pisaliście o rzeczach, które gdzieś tam dodali. A właśnie, bo ktoś napisał, ja nie wiem, czy nie użytkownik ten Panek M S, pisał, że w formie takiej pierwszoosobowej dodałem. Czy to znaczy, że panie Panek M S, ty dodajesz jakieś rzeczy tutaj, że nie wiem, jesteś jakimś moderatorem tego serwera też, czy, czy jak to wygląda? Jak wygląda sytuacja z dodawaniem wtedy takich rzeczy? Że każdy z was sobie coś tak dodaje i to, że jakiś jest jeden globalny w ogóle admin, który musi tym zarządzać wszystkim, czy jak to wygląda? Jakby mi ktoś mógł właśnie dać znać, to, to śmiało piszcie. Ja sobie przeczytam jeszcze komentarze właśnie spod ostatniego odcinka, dlatego też e, polecam zawsze komentować, bo sobie poczytam wasze, wasze komentarze. E, o, odcinek Michałki, odcinek u Hogatego, poprawiony dzień. Dzięki wielkie, bardzo miło się takie komentarze zawsze czyta. Staram się naprawdę robić każdego dnia jak najfajniejsze odcinki, żeby, żeby można było Żebyście mogli sobie po prostu coś pooglądać. Oczywiście wiadomo, że każdego dnia e, istotą jest rzeczy to, że każdego dnia nie będzie jakiegoś mega odkrywczego odcinka, no bo no nie da się. No jeżeli ja robię wszystko samemu na kanale jednym, na kanale drugim, prowadzę dwa daily kanały, prowadzę te shorty, prowadzę live'y, inne rzeczy jeszcze robię, a fajnie byłoby, nie wiem, na przykład coś zjeść też w prawdziwym życiu, nie wiem, posprzątać w mieszkaniu, cokolwiek robić w prawdziwym życiu. Już nawet nie mówię o odpoczynku jakimkolwiek, tylko żeby jeszcze coś robić w mieszkaniu, to, to ciężko byłoby naprawdę robić codziennie rzeczy jakieś odkrywcze. Więc taki daily content po prostu spokojny, bardzo stonowany, mam wrażenie, że, że no staram się, dużo pracuję, dużo przy tym siedzę i mam nadzieję, że się podoba jak największej ilości osób. Że nie wszyscy potrzebują wskakiwania do basenu co odcinek, czy, czy, czy coś takiego. Wiadomo, to są najpopularniejsze treści, ale mam nadzieję, że takie spokojniejsze czasem też się gdzieś tutaj e, przydadzą i też e, są ludzie, którzy to poglądają z chęcią. Dobra, czy ja dostarczę tak? Nie, muszę wyjść i dostarczyć paczuchę w ten sposób. Jezus Maria, myśmy tysiąc zarobili tak. Tysiąc z hakiem chyba, ledwo, ledwo. Dobra, ze Smardzewa polecimy sobie do Malechówka od razu. Ja pierdzielę, zapomniałem, że ten pojazd też nie rusza. Widzicie, i to, to jest na przykład coś, o czym kiedyś wspominałem przy tym przejeździe kolejowym, że pojazd musi zrobić takie tył przód, żeby był w stanie pojechać. Bo teraz nie byłem w stanie jechać do przodu, bo on miałby, on jakby jego cała moc w tym samochodzie była skierowana już w tym momencie na... O kurczę, ja dobrze jadę. E, cała moc w samochodzie była skierowana jakby do, e, do jazdy po prostu do tyłu. Przez co musiałem zrobić tył przód jeszcze raz, żeby w ogóle do przodu zacząć jechać jak człowiek. No, e, tutaj Armer napisał, że E T S w sumie byłby spoko, a w formie live'ów mogłoby być ciekawie. E, I do tego, jak lubisz takie klimaty, to MudRunner e, e, zamiennie. O, właśnie o tym MudRunnerze czy SnowRunnerze też myślałem, żeby pograć. Ale to tak na, na, na spokojnie. Okej, wiatraczek fajny, fajnie wygląda wiatrak. Dobra, czekajcie, ja sobie podjadę może na ten wiatrak. By the way, tutaj nikt nie jedzie, to sobie mogę cofnąć na chillku. Nikt nie jedzie, pyk, pyk, pyk. Kierunkowskaz w prawo i lecimy. Sprawdźmy sobie, co tutaj słychać pod wiatrakiem w ogóle. Ty, a za wiatrakiem jest droga? Nie, za wiatrakiem jest koniec. A, bo to jest cień, nie? To nie jest droga specjalna. Czy w wiatraku coś jest? Nie, po prostu. Zdjęcie pod wiatrakiem można byłoby sobie zrobić. Tylko wiatr, wiatrak jest na tyle duży, że, że sobie zdjęcia, zdjęcie trudno byłoby zrobić pod wiatrakiem. Bez kitu.
Jak zrobić zdjęcie pod wiatrakiem? Halo, jeszcze z samochodzikiem pięknym. Przepięknym. Czekajcie, to trzeba, jak te zdjęcia pod wieżą Eiffla robią czasem ludzie. Takie, że wiecie, że niby sięgają tam o wieżę czy coś. Trzeba daleko odjechać, żeby perspektywę zmienić. Trzeba gdzieś z daleka właśnie taką fotę śmignąć. Eee, czy tędy? Spróbujmy. Podjedziemy tam przed drogą, się zatrzymamy, włączmy już awaryjki w razie W, żeby nie było niepewności. O, i tutaj na przykład se trzasnąć fotę. No tylko też dobrze byłoby tę fotę trzasnąć na przykład, nie wiem, może tak? O! O! Mamy z wiatrakiem fotkę. Dobra, złapałem punkt wiatraczny. E, jedziemy dalej. <laughs> Rondo wiatraczna. E, czekajcie, gdzie my powinniśmy pojechać? W lewo my powinniśmy pojechać przecież. Drużyną narodową. My wszyscy jesteśmy, wspólnie kibicujemy naszym. <laughs> Ej, ciekawe, czy taka reklama faktycznie jest, czy to ktoś zrobił. Nie wiem, nie widziałem. Oho, gość, gość w zajeździe był. No spoko, spoko, niech se tam będzie w zajeździe. Tutaj jakiś e, tracker leci po kolejną paczuchę. No dobra, my sobie jedziemy do Malechówka. Yy, co tu dalej? A, siema, już się nie mogę doczekać e, transita. Szczerze, też się nie mogę doczekać transita. Mam nadzieję, że ten transit właśnie uruchomi się jak najszybciej. Z tego, co widzieliśmy, to w Sławnie już jest chyba przygotowana jakaś lokacja pod ten tranzyt. Więc właśnie liczę na to, że jak najszybciej uda się to ogarnąć. A wiecie, na co ja też liczę? No, no i powiedzcie, że do mnie. Chłopie, co ty do mnie się siopiesz, jak ja jestem na swoim pasie, a ty się we mnie wbijasz, typie. Nie siop się do mnie i tyle. No, ja bym jeszcze, kurczę, chciał w prawdziwości samochód kupić. No, Jezu, już zaraz będzie miesiąc chyba, jak e, zrobiłem prawko i sobie nie pojeździłem. Naprawdę, już mnie nosi, już mnie nosi, już bym sobie chciał pojeździć po prostu, ten samochód mieć. No, już bym w tamtym tygodniu miał samochód, to mnie ktoś, jakiś pajac mnie podkupił z moją Kiją Rio, z y, tym, z kamerą e, cofania i w ogóle, kurczę, pieczone. Muszę chyba, może się uda na ten weekend, ale kurczę, ja też nie mam czasu w ten weekend za bardzo właśnie, to jest najgorsze. Siadłoby mi w ten weekend pojechać pod Rzeszów, bo tam widziałem Chevroleta chyba Aveo, też z kamerą cofania, takiego ładnego, pomarańczowego. Może coś takiego byłoby spoko, chociaż Chevrolet Aveo wiadomo pewnie i tańszy, i pewnie trochę gorszy, i trochę brzydszy w środku, z tego co widziałem, no ale wiecie, no chciałbym jakikolwiek samochód, który ma kamerę cofania przy okazji, bo już no powiem tak, jak chciałem kupić te Kia Rio, to jechałem z założeniem, że, że nie musi być ta kamera cofania, że spoko, jakiś ładny, fajny, zadbany samochodzik, ale jak już zobaczyłem Kia Rio w tej cenie, że jest taka super ta Kia Rio, to stwierdziłem, no nie, Już nie schodzę poniżej pewnych oczekiwań. A aktualnie pewnym oczekiwaniem było e, to, żeby, żeby zgarnąć jednak tę kamerę, kamerę cofania. No, powiem wam, że tak mi się to podoba, ta kamera jest taka super. Myślę, że tym bardziej dla świeżego kierowcy, jakim ja jestem, a, to myślę, że to jest idealna rzecz. Jak może mieć w samochodzie, to dlaczego nie, nie? Bo wiecie, bo to nie chodzi o to, że, ee, że będzie problem. Wiadomo, że fajnie będzie sobie pojeździć z kamerą bardziej niż bez kamery. No, ale jeżeli już się trafiają takie samochody, no to chyba wolę po prostu nawet jeszcze tam tydzień więcej poczekać, czy, czy, czy coś, czy chwilę dłużej poczekać i poszukać znowu tego jednego na X samochodów, tylko go po prostu od razu kupić jak najszybciej się da po sprawdzeniu go. Dobra, wolniej. Okej, mamy słupek, słupek i fotoradar tutaj za trzecim słupkiem. No okej, dobra, le- let's go, lecimy, znowu się rozpędzamy. No, także wiadomo, to A V O trochę gorzej, ale też trochę taniej przy okazji. A chciałbym jednak coś już do jeżdżenia po prostu, nie? Już się zajarałem, już myślałem, że sobie będę jeździł. Już od tamtego tygodnia myślałem, że tak będzie, nie? A, a tu dupa i, i nie ma jazdy. No, no smutno, smutno. W ogóle niepotrzebnie też jadę na Darłowo, powiem wam. Tak nie, nie podumałem, mogłem się wrócić na Malechu, Malechówek, ale powiedzmy, że gramy dzisiaj R P a, bardzo, więc jest e, spoko. Ktoś pisał coraz bliżej do miliona, ale to nie na tym kanale, wiesz, to, to rzeczy związane z tym kanałem, to tutaj trzeba y, bliżej do dwudziestu pięciu tysięcy lecimy, nie? <laughs> Na tym kanale. Ale tak, to prawda, na tamtym kanale coraz bliżej do miliona. No, od roku y, mamy tendencję wzrostową w końcu na tamtym kanale, a to przy okazji właśnie wypuszczania shortów stale. Więc to shorty podbijają tak naprawdę y, rynek tamtego kanału, jeżeli chodzi o nowe suby, więc jest szansa, że w tym roku właśnie uda się osiągnąć tam milion subskrypcji. Fajnie by było. No zostało jakieś nie, niecałe, w sensie osiem tysięcy z hakiem jakieś, nie? Zostało do wbicia. Byłoby mi mega miło, jakby się w tym roku właśnie to wbiło i mam taką nadzieję, że tak właśnie będzie. O, w sumie fajny też taki samochodzik. Taki samochodzik bym kupił, ale to jak tranzyt wejdzie, nie? To sobie kupimy jeszcze może jakieś inne tranzytowe pojazdy. Dobra, tutaj bez kierunku sobie wjechałem, kurczę, najgorzej jak tak można. A w Polish Car Driving trzeba lepiej uważać na maluchy. No to prawda, no maluchami jeżdżą po prostu zazwyczaj osoby, które oprócz tego jak ja sobie czasem pojeździłem czy ktoś dla, dla beczki, to jeżdżą no osoby po prostu świeże na serwerze, nie? Które dopiero co wchodzą na serwer zazwyczaj, nie ogarniają pewnie jeszcze jazdy, mogą to być jakieś Maćki lub Julki, które też nie ogarniają jazdy.
Więc sobie tak jeżdżą na, na pałę centralnie, więc fakt, jak widzicie na drodze malucha na tym serwerze, to trzeba uważać. To, jak to mówią na kursach, trzeba zachować szczególną ostrożność, jak widzicie malucha. Aha, nie da się wyprzedzić. Gość będzie przyspieszał, widzicie? Żeby się nie dać przy... wyprzedzić. Jeszcze mi zajechał drogę pajac. Oj, tak nie róbcie. Oho, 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 karma! Karma wróciła do gościa. Karma szybko wróciła, proszę państwa. Ty, to ja teraz na fotoradarach, jak będę łapał mandaty, to tylko i wyłącznie mandat mogę zebrać, nie? Tylko pieniężny. Bo punktów już nie mogę przecież dostać, skoro nie mam prawa jazdy, to przynajmniej ten plus. Chociaż z drugiej strony nie chciałbym kasy tracić, nie? Na mandatach, więc lepiej, lepiej nie wpadać w mandaty. Yy, dobra, o, tutaj mamy jakiś komentarz od pana w zielonym Fiacie. O kurczę, przepraszam, że mi się tak zjechało trochę. Że tranzyt, z tego co słyszałem, ta aktualizacja tranzyt będzie na początku marca lub kwietniu. Swoją drogą można... Aha, no dobra. Czekajcie, o kurczę. E, no, że, że będzie na początku marca lub kwietnia, ale jak wchodzimy na serwer i zobaczymy sobie w menu bodajże Jobs Transit, to jest napisane, że that winter, nie? Czekajcie, tutaj było this winter, o, jest. Transit this winter. Więc żeby się w wersji winter zmieścić, no to już w kwietniu to nie bardzo aktualizacja, nie? To i tak w tym winter to, to marzec to już jest ostatnia, ostatnia deska ratunku, żeby się zmieścić, że faktycznie this winter e, aktualizacja transit. Ale gość poleciał, ty. No, więc, więc jeżeli o to chodzi, to trzeba uważać. Eee, co tutaj jest? Dlaczego wziąłeś w czterdziestej dziewiątej sekundzie cztery tysiące za Malechowo, a nie pięć tysięcy za Darłowo? O, to jest akuratnie bardzo prosta sytuacja. Do Darłowa jest sporo, sporo dalej i gorzej się jedzie niż do Malechowa. Do Malechowa mamy praktycznie pustą drogę z jednym fotoradarem i tyle. Jedną prostą drogę do, do Malechowa. Z bliska droga, żeby wiecie, oddać. Tu chodzi o to, że jak chcemy jak najszybciej robić, to po prostu lecimy jak najszybciej do punktu, z punktu A do, do B, później robimy sobie teleporcik i znowu. No może wiecie, może by się okazało, że faktycznie gdzieś tam więcej by się zarobiło. Trzeba byłoby co do sekundy najlepiej to wyliczyć, ale no wiecie, to oprócz tego, oprócz tego, że, że tutaj wydaje mi się, że to szybciej, lepiej to zrobić na, na to Malechowo, to wydaje mi się też, że po prostu droga jest przyjemniejsza, właśnie przez to, że jest, że jest prosta droga. To jest też przy okazji przyjemniejsza, więc git, więc tak byłoby w porządku.
No dobra, czerwone światło mamy. I lecimy. Co ten gość robi, ty? Jakiś nafurany chyba chłop nam się trafił, no. Ale tak jak powiedziałem, że, że na, na Darłowo po prostu jest dłuższa trasa, trzeba być bardziej uważnym, dwa fotoradary po drodze, jak jeszcze, wiecie, jak jeszcze był lód, no to dwa razy lód do ominięcia. No to ja ci dziękuję bardzo, kurczę, to, to na Malechowo prosta droga i nara. Aha, to gdzieś tutaj, czekajcie, gdzie tu jest wjazd? Co to jest w ogóle? Intermarché, ty, to chyba nowe w tej miejscowości. Dobra, to muszę jeszcze jedno kółko zrobić. Tak praktycznie teraz. Bo wjazd ominąłem sobie na początku do, do tego Intermarché. Eee, dobra, wjazd jest od tej strony, wjeżdżamy, cyk, na parking. Dobra, to co, parkowanko jeszcze robimy. Cyk, na linii równiutko. I e, tranzyt, czy, czy paczka dostarczona, proszę państwa. No i ja myślę, że ogólnie w tym odcinku chyba to by było na tyle. Ej, to było w ogóle Intermarché Sławno, czy to jest nowe? Też możecie śmiało pisać. Yy, jeszcze na szybko. A, Ulenberg to w realu jest to salon z różnymi pojazdami rolniczymi. Jego siedziba jest w Malechówku. O! To, ej, to jest bardzo dobra informacja. Mam tu jeszcze kilka komentarzy, to pewnie w kolejnym jutrzejszym odcinku sobie je przeczytam. Także dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.